Drobne błędy w kontaktach z psem często wydają się mało istotne, ale z czasem mogą nadszarpnąć jego zaufanie i zwiększyć poziom stresu. W dzisiejszym filmie dowiecie się o kilku zachowaniach, których powinniście unikać. Nie po to, by być surowym, ale po to, by chronić dobrostan psychiczny waszego psa, wzmocnić waszą więź i upewnić się, że jest on szczęśliwy i zdrowy. Tak jak dba się o porządny obiad w niedzielę, tak samo trzeba dbać o pupila. Niektóre z tych działań są tak powszechne, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo nieprzyjemne mogą być dla ich psów. Zupełnie jak z powiedzeniem, co za dużo, to niezdrowo. Zostańcie z nami do końca, bo każda wskazówka, której się dziś nauczycie, może znacząco poprawić życie waszego czworonożnego przyjaciela. Nie odkładajcie tego na później, jak wizytę u dentysty. Numer 1. Zbyt długie wpatrywanie się psu w oczy. Kiedy ludzie patrzą sobie w oczy przez chwilę, zazwyczaj oznacza to, że są uważni, okazują zaufanie lub są przyjaźnie nastawieni. Tak jak na ploteczkach przy kawie, okazujemy zainteresowanie rozmówcą. Ale kiedy wpatrujemy się w psa bez odwracania wzroku, zazwyczaj czuje się on spięty, wyzwany, a nawet przestraszony. Nawet jeśli pies jest zazwyczaj przyjazny, może czuć się nieswojo, gdy ktoś wpatruje się w niego prosto w oczy, nie mrugając, ani nie wyglądając na zrelaksowanego. To trochę jak w Chińczyku. Przecież tam też się nikogo tak nie wpatrujemy. Psy, które są z natury lękliwe, szczeniaki, lub psy, które miały złe doświadczenia w przeszłości, w ogóle nie lubią takiego wpatrywania się. Mogą okazywać stres, odwracając wzrok, ziewając, oblizując nos, mrugając często lub kładąc uszy po sobie. Kiedy jesteś z psem, lepiej patrzeć na niego delikatnie. Tylko krótkie spojrzenie, delikatne mrugnięcie i zrelaksowana postawa ciała. Najlepiej nie wpatrywać się. Zamiast tego spróbuj mówić do niego przyjaznym tonem, poruszać się spokojnie i mieć otwartą mowę ciała. Pamiętaj, psy nie tylko widzą, jak na nie patrzysz, ale także czują, co czujesz. Prawie jak podczas oglądania kryminału, tam też czuć napięcie. Numer 2. Pozwalanie dzieciom na przytulanie lub ściskanie psów. Dzieci często okazują swoją miłość do psów w bardzo fizyczny sposób, przytulają je, ściskają, wspinają się na nie, czy też głaszczą zbyt mocno. Dla większości psów jednak te nagłe i niekontrolowane gesty są nieprzyjemne, a nawet przerażające, zwłaszcza gdy nie mają możliwości ucieczki. Nawet najcierpliwszy i najprzyjaźniejszy pies ma swoje granice, niczym przysłowiowy święty Jacek z pierogami. Ciągłe naruszanie ich przestrzeni osobistej powoduje narastający, cichy stres, jak wulkan przed erupcją. Oznakami dyskomfortu, a nie radości są odwracanie głowy, oblizywanie się, ziewanie czy podwijanie ogona. To jakby pies mówił, daj mi spokój.
Jeśli te sygnały ostrzegawcze zostaną zignorowane, pies może w końcu zareagować bardziej zdecydowanie. Warczeniem, kłapnięciem zębami, a nawet ugryzieniem. Dorośli zawsze ponoszą odpowiedzialność. Dzieci muszą nauczyć się, że psy to nie zabawki ani pluszaki. To żywe istoty z własnymi potrzebami i odczuciami. Głaskanie powinno odbywać się tylko wtedy, gdy pies sam tego chce i zawsze delikatnie i z szacunkiem, z uważną obserwacją jego reakcji. Pamiętajmy, że pies to przyjaciel człowieka, ale ta przyjaźń musi być oparta na wzajemnym zrozumieniu i respekcie. Numer 3. Podchodzenie do śpiącego psa nagle i od tyłu. Dla psów sen to czas relaksu, ale także czas, kiedy są najbardziej bezbronne. Niczym niemowlęta w kołysce. Nawet najspokojniejsze i najlepiej wychowane psy nadal rejestrują, co dzieje się wokół nich podczas snu. To jak drzemka pod gruszą. Niby śpisz, a jednak słyszysz szum liści i brzęczenie pszczół. Jeśli ktoś podchodzi nagle i po cichu od tyłu, może to mocno zaburzyć poczucie bezpieczeństwa psa. Wyobraź sobie, że ktoś cię budzi na walentego. Miło czy nie? W takiej sytuacji pies może się zerwać, warknąć, skoczyć, a nawet ugryźć, czysto odruchowo. Jak ta żaba, co wyskoczyła z jeziora na widok bociana. Psy muszą czuć, że kontrolują swoją przestrzeń, nawet kiedy odpoczywają. To jak z ulubionym fotelem przed telewizorem. Nikt nie ma prawa nam go zabrać. Jeśli widzą, że ktoś nadchodzi, zwłaszcza z miejsca, którego nie widzą, czują się, jakby byli atakowani z zaskoczenia. Trochę jak w Czterech Pancernych. Atak z flanki zawsze jest niebezpieczny. To szczególnie ważne w przypadku psów, które miały trudne życie. Starszych psów lub psów, które słabo widzą lub słyszą. Mogą nie od razu wiedzieć, kto się do nich zbliża. To jak z babcią, co zasypia przy radiu. Trzeba do niej podejść delikatnie. Jeśli podchodzisz do śpiącego psa, zawsze rób to powoli i z boku. Nie jak husaria do boju, ale jak do dziecka w kołysce. Wydawaj delikatne dźwięki, na przykład poruszając ubraniem lub cicho wołając psa po imieniu. W ten sposób pies wie, że jesteś w pobliżu i budzi się spokojnie, bez strachu. Jak skowronek o poranku, delikatnie i melodyjnie. Jeśli te wskazówki okazały się dla Was pomocne, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się tym filmem z innymi miłośnikami psów. Wasze wsparcie pomoże większej liczbie osób lepiej dogadywać się ze swoimi czworonożnymi przyjaciółmi.
Numer 4. Wciskanie psów w niewygodne ubrania. Psy czasem potrzebują ubrań, żeby ochronić się przed zimnem, deszczem czy brudem. Tak jak my zakładamy kurtkę podczas zimy na Mazurach. Jeśli jednak ubranka służą tylko naszej modowej zachciance, albo mają nas rozbawić, a nie zapewnić psu komfort, to czworonóg często czuje się skrępowany i zestresowany. To trochę jak wciskanie dziecka w za mały garnitur na wesele, niby elegancko, ale czy wygodnie? Źle dopasowane ubranie może krępować ruchy, obcierać skórę, uciskać wrażliwe miejsca, takie jak klatka piersiowa czy łapy, i utrudniać chodzenie lub węszenie. Wyobraź sobie chodzenie w butach o dwa rozmiary za małych, nic przyjemnego. Psy z natury nie lubią nacisku na barki, brzuch czy boki. Te miejsca są instynktownie wrażliwe, ponieważ dotyk tam może oznaczać zagrożenie lub próbę dominacji. Nawet najspokojniejsze psy odczuwają stres w ciasnych lub niedopasowanych ubraniach. To tak, jakby kazać komuś biegać w za ciasnym dresie. Nikt by się nie czuł komfortowo. Mogą znieruchomieć, próbować strząsnąć ubranie, a nawet odmówić ruchu. Zupełnie jak my, kiedy coś nas uwiera. Przebrania, zwłaszcza te z dodatkami na głowie, łapach czy ogonie, są szczególnie uciążliwe. Wyobraź sobie czapkę, która zjeżdża ci na oczy. Denerwujące, prawda? To, co dla nas wygląda słodko, dla psa może być przebodźcowaniem i źródłem dyskomfortu. To jak te wszystkie świecidełka i cekiny na sukienkach. Dla niektórych to szczyt mody, dla innych kicz. Ubranka dla psów powinny być lekkie, dobrze dopasowane do rozmiaru i rasy psa i używane tylko wtedy, kiedy są naprawdę potrzebne. Zawsze stawiając na pierwszym miejscu komfort psa, a nie właściciela. Pamiętajmy, że pies to nie zabawka, a żywa istota. Numer 5. Ciągnięcie psa za łapy, żeby się z nim bawić. Dla psa łapy to nie tylko nogi. To naprawdę wrażliwe narzędzia, które pomagają mu czuć podłoże, utrzymywać równowagę i chronić się. To jak taki psi odpowiednik ludzkich dłoni. Kiedy ktoś chwyta psa za łapy lub ciągnie je, nawet w zabawie, pies często czuje się tak, jakby naruszano jego bezpieczną przestrzeń. To trochę jak gdyby ktoś nam bez pytania zaczął macać nasze ręce. Nawet psy, które naprawdę ufają ludziom, instynktownie odsuwają łapy, gdy są dotykane bez uprzedzenia. Zupełnie jak my cofamy rękę, gdy ktoś nas niespodziewanie dotknie. Takie zachowanie może sprawić, że pies stanie się lękliwy, zacznie się bronić, a nawet może poczuć się trochę zły, zwłaszcza jeśli dotyk jest nagły lub szorstki. Wyobraźcie sobie, że ktoś ciągnie was za rękę. Też byście nie byli zachwyceni. Chwytanie psa za łapy może mu również sprawić ból. Szczeniaki, starsze psy i psy z problemami stawowymi, których nie widać na pierwszy rzut oka, są szczególnie narażone na kontuzje. To tak jak z naszymi babciami i dziadkami, trzeba na nich uważać.
Nawet delikatne pociągnięcie może prowadzić do skręceń, naciągnięć lub bólu stawów, zwłaszcza u małych psów. I czasami właściciel nawet tego od razu nie zauważy. To jak z dziećmi, są delikatne i łatwo je zranić. Szanowanie psich łap to szanowanie jego poczucia bezpieczeństwa i komfortu. To jak dawanie psu znać, że szanujemy jego granice. Zawsze pozwól psu podać ci łapę, jeśli chce, zamiast go do tego zmuszać. To jak czekanie, aż ktoś sam nam poda rękę na przywitanie. Numer 6. Zbeszczanie psa za to, że się boi. Strach to naturalna, mimowolna reakcja na rzeczy, które wydają się niebezpieczne. Jeśli pies boi się głośnych dźwięków, nieznanych przedmiotów czy gwałtownych ruchów, to nie jest niegrzeczny, po prostu reaguje instynktownie, jak każdy Kowalski. Reagowanie na strach psa krzykiem, podniesionym głosem, szarpaniem za smycz czy frustracją tylko pogłębia jego lęk. To jak dolewanie oliwy do ognia. Pies nie nauczy się w ten sposób odwagi. Wręcz przeciwnie, nauczy się, że nie może okazywać swoich emocji w pobliżu swojego opiekuna. Ten wewnętrzny konflikt, chęć ucieczki, ale i poczucie zagrożenia blisko właściciela, osłabia więź i niszczy psie poczucie bezpieczeństwa. To jak stać między młotem a kowadłem. Szczeniaki i psy z traumatycznymi przeżyciami są szczególnie narażone na trwałe szkody emocjonalne w takich sytuacjach. To jak budowanie domu na piasku. Kiedy pies się boi, potrzebuje przestrzeni, spokojnego głosu i możliwości zrozumienia, co się dzieje, bez dodatkowej presji. Potrzebuje poczuć się jak u mamy za piecem. Numer 7. Nie dawać psu osobistego schronienia w domu. Każdy pies, młody czy stary, duży czy mały, energiczny czy spokojny, potrzebuje swojego własnego kąta w domu. Miejsca, gdzie może odpocząć, poobserwować, schować się, albo po prostu pobyć samemu, kiedy potrzebuje chwili wytchnienia. Tak jak człowiek po całym dniu na juwenaliach. Bez własnej przestrzeni pies nie ma możliwości zregenerować sił, zarówno fizycznych, jak i psychicznych. Z czasem może to prowadzić do rozdrażnienia, podskórnego stresu i ogólnego złego samopoczucia. Wyobraź sobie, że musisz non-stop być na Woodstocku, bez przerwy. Często nie dajemy psu azylu nieświadomie, ciągle domagając się jego uwagi, nie zostawiając go samego, czy po prostu nie zapewniając mu spokojnego miejsca, gdzie nikt mu nie przeszkadza. Schronienie nie musi być duże, wygodne legowisko w cichym kącie, otwarty transporter albo kocyk w zacienionym miejscu w zupełności wystarczą. Ważne, żeby pies wiedział, tu mogę się zrelaksować bez żadnych zakłóceń, jak w ogródku piwnym po pracy. I przede wszystkim musimy szanować tę przestrzeń. Jeśli pies tam odpoczywa, nie powinniśmy go wołać, dotykać ani przeszkadzać, jeśli nie jest to absolutnie konieczne.
Numer 8. Tłumienie psiej radości. Radość to naturalna i niezbędna część psiego życia. Jak mawiał Mickiewicz, szczęście to zdrowie i krótką pamięć. A psy, jak wiadomo, nie rozpamiętują, tylko cieszą się chwilą. Skakanie, kręcenie się, merdanie ogonem czy podekscytowane bieganie do swoich właścicieli to sposoby, w jakie psy okazują szczęście i przywiązanie. To ich pieski taniec radości. Kiedy człowiek stale tłumi te radosne zachowania, gwałtownie karcąc psa, szarpiąc za smycz czy zmuszając go do stania w miejscu, nie uczy go dobrych manier. To jak zabranianie dziecku śmiać się na placu zabaw. Tłumi podstawową, emocjonalną potrzebę. To tak, jakby komuś zabronić cieszyć się z wygranej swojej ulubionej drużyny. Dotyczy to zwłaszcza energicznych psów, szczeniaków i ras, które uwielbiają towarzystwo ludzi, takich jak na przykład nasze polskie owczarki nizinne, znane ze swojej wesołej natury. Jeśli radosne zachowania są ciągle tłumione, pies może stać się zestresowany, sfrustrowany, a nawet lękliwy. Można to porównać do sytuacji, kiedy ktoś ciągle gasi w nas entuzjazm. Tłumiona radość nie znika od tak. Może prowadzić do problemów behawioralnych lub sprawić, że pies stanie się wycofany. To jak duszony w sobie żal, tylko u psa. Radość to nie problem, który trzeba rozwiązać, to oznaka zdrowego psa. To jak uśmiech dziecka, czysty i bezinteresowny. Psy okazują radość, bo kochają swoich właścicieli, ufają im i czują się z nimi dobrze. To najszczersza forma psiej miłości. Zamiast blokować tę energię, lepiej ją przekierować. Naucz psa grzecznego siadania przed przywitaniem, albo zachęć go do przyniesienia zabawki zamiast skakania. To jak nauka dziecka mówienia proszę i dziękuję. W ten sposób podekscytowanie zostanie skierowane na pozytywne tory, a wasza więź się wzmocni, a nie osłabi. Pamiętajcie, radość to podstawa dobrej relacji, zarówno z ludźmi, jak i z psami. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie odkryć jeszcze więcej niesamowitych sposobów na lepsze zrozumienie waszego psa, koniecznie zobaczcie nasz kolejny filmik, pojawia się właśnie na ekranie. I nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych porad, ciekawostek i fascynujących faktów o niezwykłym świecie psów.